Hi guys, tu Juśka. Ostatnio wybiło nam 100 subskrypcji na kanale. Oh my gosh! Ah! No i z tej okazji chciałam upiec tort. Niestety nie mogę się z wami wszystkimi nim podzielić, ale będzie to taka ciekawa rzecz do zrobienia. Właśnie ostatnio modne są te takie minimalistyczne torty z Pinterest'a, takie słodziutkie, więc postaram się zrobić coś takiego właśnie z tej okazji. No będzie to ciekawe, bo moje zdolności pieczenia nie są najlepsze. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek piekłam taki tort. Będzie to wyboista, wyboista droga po prostu. Wyboista droga, kochani. Ale damy radę i świętujemy 100 subskrypcji. Jesteśmy już w kuchni. Dzisiaj zrobię ciasto. Dam je później do lodówki i jutro zrobię tą taką masę krem do środka i wtedy to ozdobię i będzie gotowe jutro. A dzisiaj będę piekła tort i znalazłam na Pinterestie jakiś przepis, więc dam wam go w opisie. Będzie to tort czekoladowy. Mniam, najlepsze. Z papieru do pieczenia wycinam kółko i nagrzewam piekarnik do 180 stopni. To kółko będzie właśnie na dno tej tortownicy. Teraz robię masę z mąki. Wsypuję do dużej miski dwie szklanki, dwie szklanki także cukru i teraz pyszne kakao, żeby był mega <laughs> czekoladowy smak, 3/4 szklanki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia i 1,5 łyżeczki sody oczyszczonej, troszeczkę szczyptę soli. Mamy wszystkie nasze suche składniki. Bierzemy taki mieszacz, jak to się nazywa? I mieszamy. Kochani, stoicie teraz na dzbanku, ale dobra, mam nadzieję, że będzie dobrze. Mamy tu, teraz będziemy dodawać nasze mokre składniki. Dodajemy szklankę mleka. Teraz dodajemy pół kubka oliwy. Moja głupia siostra. Trochę kropel ekstraktu waniliowego, nie za dużo. I dwa jajka.
Wlewam szklankę wrzącej wody. Teraz mam tutaj tą foremkę, która jest włożona już tym papierem i pisało w przepisie, żeby użyć takiego oleju w sprayu. Ja nie mam czegoś takiego, więc mam nadzieję, że to zadziała, że użyję zwykłego oleju, który tak rozprowadzę pędzelkiem. Wlewam tą pyszną czekoladową masę do foremki. Jak widać, oczywiście zlizuję tutaj <laughs> jeszcze z miski, no i wygarniam łyżką. No dobra, kochani, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy już Gotowe.
Strasznie płynne.
Płynne, tak, takie było w przepisie. No właśnie, jest płynne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, chociaż na tym filmiku, który był w przepisie, było też bardzo płynne, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Dajemy do piekarnika na pół godziny. Tada! Ew, nice! Wygląda ładnie, ale minęło pół godziny, ale jeszcze nie jest gotowy. Mamy kolejny piękny dzień. Wczoraj pojechałam na ściankę, więc nie wyciągnęłam tego ciasta, tylko mój tata to wyciągnął i upiekł do końca jakby. Mamy nasze ciasto. Wyciągam ostrożnie z tej foremki, żeby wszystko zadziałało, no i na szczęście poszło w miarę dobrze. Miałam masło z lodówki, żeby się ubiło później, bo musi być w temperaturze pokojowej. A teraz jesteśmy z Martą na spacerze z psem. Sweet! Twerk, twerk.
Zimno jest.
Teraz będziemy ubijać masło. Będziemy robić ogólnie ten krem do tego ciasta. Będzie on waniliowy. I na początku mamy około 230 gram masła, które było właśnie już w temperaturze pokojowej. I będziemy ubijać mikserem na średnim tym przez jakieś 2 minuty około. Nie wiem, nie znam się na maśle, więc nie wiem, czy to już jest dobre, ale będzie dobrze, będzie dobrze. I dodajemy cukier puder, cały, tutaj jest 500 gram opakowanie. Sru. Dajemy śmietankę 36. Wlewam trochę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę ekstraktu z wanilii, żeby był to trochę, wiecie, żeby smakowało wanilią. Przez 30 sekund ubijamy na mniejszej tej, a później na większej jakby mocy tego, nie wiem, jak to się nazywa.
Dodałyśmy jeszcze trochę śmietanki, bo było, ogólnie jest bardzo gęste, więc chyba jeszcze więcej dodamy, ale może będzie dobrze.
Teraz ja miksuję?
Jakby smakuje dobrze, więc nie jest źle.
Mhm.
Mam nadzieję, że nam się uda. W przepisie pisało, żeby jeżeli jest słodkie bardzo, za słodkie, to żeby dodać troszeczkę soli. Będę robić napis, który będzie biały, dlatego odkładam część, a resztę będę teraz barwić na różowo barwnikiem spożywczym. Uwaga, uwaga. Dobra, zobaczymy. Bo ja się boję, nie chcę tego tak... Nie wiadomo, jak bardzo mocny jest ten barwnik, więc będzie powoli. Oh my god! Oh my god, różowy! No dobra, to jest definitywnie za mało. Ale jest różowy już bardzo, znaczy bardzo trochę. Bardzo jestem zadowolona, ale teraz przyjdzie część na najtrudniejszą chyba rzecz. Musimy się zmierzyć z tortem. Oh my gosh, bierzemy. Boję się. Mamy pierwszą warstwę i będziemy nakładać na to. Dodałam jeszcze trochę barwnika, żeby był bardziej różowy. <laughs> Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze.
Jezus.
Nie śmiej się ze mnie. Teraz postaram się z tym białym, co tam zostawiłam, zrobić napis. Więc dałam to do reklamówki i teraz zrobię taką dziurkę.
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 Postaram się napisać tutaj 100 subskrypcji w serduszku.
<laughs> O kurde.
Tadam! Teraz jeszcze subskrypcji napis. Marta dąży z pomocą i Marta napisze teraz sub jako subów, żeby nie było, bo wiecie.
Czemu idzie mi to 5 razy szybciej niż tobie?
No bo ty robisz takie duże! A to jest... Co tu się stało?
What happened here? Dało się je!
Tada! Z okazji 100 subskrypcji ugotowałam wam ten piękny tort. Mam nadzieję, że to docenicie. Bardzo się starałam. Nie jest aż tak źle. Oprócz tego, że widać nierozpuszczone kawałki masła. <laughs> Ale teraz coś, co jest najważniejsze. Najważniejsze w tortach, czyli to, czy jest dobre. No jak jest brzydkie, to i tak wszyscy to zjedzą, jeżeli jest dobre. Więc teraz chwila prawdy. Chwila prawdy. Dało nam się jakoś przenieść z wielkimi trudnościami pierwszy kawałek na talerz. I teraz taste test. Dobrze, kochani.
Będziemy próbować.
Próbujemy. Dawaj. Od góry.
Z tym środkiem.
3, 4. Przez to, że jest czekoladowe, to nie jest zły, naprawdę.
Dla mnie jest za słodki.
Znaczy, no jest słodki, ale nie jest chyba totalnym failem, bo jest czekoladowy tort.
Nie no, failem nie jest.
Oprócz wyglądu to smakuje dobrze. No kochani, wiem, ten tort nie jest idealny, jakby mam nadzieję, że i tak to docenicie, że zrobiłam to dla was. Narysowałam, napisałam z pomocą mojej siostry oczywiście 100 sub w serduszku, bo to znaczy, że po prostu bardzo wam dziękuję, bardzo was kocham za to, że zasubskrybowaliście na moim <laughs> kanale. Wiem, że no nie jest to właśnie idealny tort, ale jest właśnie od serca zrobiony. Po tym, jak już kilka osób spróbowało, mój tata, moja mama, nie jest zły, naprawdę nie jest zły, da się go zjeść. <laughs> Te ciasto czekoladowe jest naprawdę dobre, tylko ta masa po prostu jest bardzo słodka i to jest taki największy problem. Dziękuję Wam za to, że jesteście, że oglądacie mnie i mam nadzieję, że dobijemy do 200, do 300, do 400 i do jeszcze więcej subskrypcji, do 1000, do miliona po prostu. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że się Wam podobało i yo!